Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest zadanie otwarte rozszerzonej odpowiedzi związane z wyrażeniami algebraicznymi, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, tablicę maturalną i kalkulator zawsze warto mieć przy sobie. I rozpoczynamy. Mamy zadanie na tablicy. Dany jest wielomian trzeciego stopnia o współczynniku 1 przy najwyższej potędze, którego pierwiastkami są liczby 4 i minus 2. Znajdź trzeci pierwiastek tego wielomianu, jeśli wiadomo, że wartość wielomianu w punkcie 3 jest równa 15. No więc, moi drodzy, trochę wiadomości mamy tutaj podanych. Najważniejsze dla nas jest to, że mamy wielomian trzeciego stopnia, czyli oznacza to, że najwyższą potęgą tego wielomianu jest x do trzeciej. I wiemy, że przy najwyższej potędze współczynnik równy jest 1. I teraz chodzi o to, jak zapisać taki wielomian w postaci ogólnej, czyli w takiej postaci, kiedy jeszcze nie znamy współczynników przy potęgach. I tu, moi drodzy, tak. <clears throat> Wiemy, że pierwiastkami tego wielomianu są liczby 4 oraz minus 2. I musimy znaleźć trzeci pierwiastek. I to, jak sformułowane jest polecenie do naszego zadania, sprawi, że musimy odpowiednio zapisać pod postać, która zawiera pierwiastki. No i o co chodzi? Na przykład, jeżeli mamy funkcję kwadratową, która też jest wielomianem i znamy jej pierwiastki, to możemy zapisać ją w postaci iloczynowej. Czyli na przykład, jeżeli ma dwa pierwiastki, to zapisujemy ją jako x minus x1 razy x minus x2. I przed jest współczynnik a. I tutaj jest podobnie, z tym, że ponieważ mamy mieć trzy pierwiastki, musimy mieć trzy nawiasy, czyli nasz wielomian w w postaci ogólnej będzie zapisany x minus x1, czyli x odjąć pierwszy pierwiastek, razy x odjąć drugi pierwiastek, razy x odjąć trzeci pierwiastek. I teraz tak, co z tym współczynnikiem przy najwyższej potędze? Współczynnik przy najwyższej potędze zawsze stoi przed tymi nawiasami, czyli tu jest nasze a. I teraz, biorąc pod uwagę to, co wiemy, możemy pouzupełniać tutaj trochę, bo wiemy, że nasz współczynnik przy najwyższej potędze, czyli a, jest równy 1. Co wiemy, że pierwiastkami są liczby 4 i minus 2, czyli nasze x1 jest równe 4 i nasze x2 jest równe minus 2. I teraz jeszcze jedna wiadomość. Wiemy, że wartość wielomianu w punkcie 3 jest równa 15, czyli co to oznacza? Że w od 3 jest równe 15, czyli mogę to zapisać w taki sposób. I teraz, wiedząc to, spróbuję wyliczyć ten trzeci pierwiastek, czyli szukam mojego x3. I teraz na początku zapiszemy te wiadomości tutaj, czyli tak, w od x równa się. A jest równe 1, czyli będzie 1 razy X minus x1, czyli 4, razy x minus x2, czyli x minus minus 2, czyli x plus 2, no i razy x minus x3, którego nie znam. Czyli to jest pierwsza wiadomość. I teraz, no cóż, mam niewiadome tutaj x i niewiadome x3. No nie za bardzo zgadnę, jak jest trzeci pierwiastek, dlatego muszę wykorzystać jeszcze tę trzecią informację, którą mi tutaj podano. Czyli nawet jeżeli nie wiecie, co robić, spróbujcie wykorzystać wszystkie wiadomości, które ktoś Wam tutaj podał. Czyli teraz w od 3 to będzie co? Za mojego x wstawiam 3. Czyli tak, jedynki już nie muszę pisać, czyli to będzie tak, 3 minus 4 razy 3 plus 2 razy 3 minus x3. I to się równa. Tutaj wychodzi minus 1 razy. Tutaj wychodzi 5 razy 3 minus x3. I teraz tak, minus 1 razy 5 jest minus 5. Jak wymnożę to przez ten nawias, to będzie minus 15 plus 5x3. I wiem, że to jest równe 15. Czyli tak, mam równanie. Czyli mam minus 15 plus 5x3 równa się 15. Wiadome na jedną, niewiadome na drugą. Czyli tu zostawię sobie 5x3, to się równa 15 plus 15, czyli 30. Podzielę przez 5, czyli x3 jest równe 6. Czyli, moi drodzy, nasz trzeci pierwiastek wynosi 6, jest równy 6. I teraz tak, podsumowując zadanie, skorzystaliśmy tutaj z postaci iloczynowej dla wielomianu trzeciego stopnia. Jeżeli chcecie, możecie skorzystać z postaci, w której mamy zapisany wielomian w postaci ogólnej ax do trzeciej plus bx kwadrat i tak dalej, i tak dalej. Ale uwaga, jeżeli wykorzystujecie to, pamiętajcie, że wy nie znacie pozostałych współczynników przy potęgach, czyli nie znacie b, nie znacie c, nie znacie d, które by się tam pojawiło. Dlatego lepiej wykorzystać postać, która daje Wam możliwość wykorzystania wszystkich elementów, które już na 100% wiecie, bo są podane w Waszej treści zadania. Czyli tu wykorzystaliśmy postać iloczynową. No i cóż, moi drodzy, to jest koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań, które znajdują się na naszym kanale i związane są z maturą podstawową, wyrażeniami algebraicznymi, wielomianami i wieloma innymi zagadnieniami. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.